Cześć, nazywam się Koralina Szwed i jestem coachem i facylitatorem programów rozwojowych z końmi. Dzisiaj zapraszam Cię do odcinka, w którym opowiem Ci, jakie było moje największe wyzwanie na ścieżce podejmowania decyzji w zgodzie z moją intuicją. Długo o tym myślałam. Chciałam też, żeby ten odcinek dał Ci jakąś wartość. Zastanawiałam się, co tak naprawdę było dla mnie takim najtrudniejszym elementem i to, co, to, co blokowało gdzieś ten kontakt z intuicją i, i to, to właśnie jak podejmować te decyzje w zgodzie ze swoim sercem, w zgodzie ze swoją intuicją. I to, co u mnie było największym wyzwaniem, to przyjęcie zewnętrznych oczekiwań innych jako swoich. I to też wiązało się z takim sklejeniem tożsamości mojej z tożsamością czy innych instytucji, czy innych osób, czyli tego, że ja nie wiedziałam, kim jestem i działałam z tej przestrzeni tego, co ja myślałam, że będzie dobre dla innych lub to, co wydawało mi się z tej, z tej przestrzeni, że wydawało mi się, że jestem jakaś, to z tej, z tego poziomu podejmowałam decyzję oraz tego, że jednak odpowiadałam na te oczekiwania z zewnątrz, a nie, nie słyszałam tego swojego głosu. I takie chcę Ci podać trzy sposoby, które mnie pomogły i które mogą pomóc Tobie. Jednym z takich bardzo dużych zmian, zresztą jedne, jedne z drugimi się trochę wiążą, ale to, co robiłam zawsze, to wystawiałam się na nowe sytuacje. Zawsze miałam gdzieś zmysł organizatora, zawsze tak, przywództwo było mi bliskie i natura-, naturalne. Mój ojciec był liderem i ja również te umiejętności mam. I zawsze gdzieś tam też przez to, no, byłam chętna do tego, żeby brać udział w jakichś nowych, w nowych sytuacjach, jakieś nowe działania, w ogóle też przez to, jakie talenty mam, między innymi aktywatora i, i wizjonera gdzieś tam w pierwszej piątce ta-, talentów Gallupa, to zawsze chciałam tej akcji, zawsze chciałam coś do przodu, zawsze angażowałam się, nie lubiłam się nudzić, więc znajdowałam sobie nowe, nowe, nowe zadania. I co to może dać tobie? To może dać tobie, że dzięki temu, że wystawiasz się na nowe sytuacje, po prostu poznajesz siebie. Bo jedno to jest myśleć, że w danej sytuacji jakoś byśmy zareagowali, a inaczej jest, kiedy ta sytuacja przychodzi i faktycznie możesz odpowiedzieć. I tak naprawdę dopiero wtedy się okazuje, czy mm, zareagowałabyś tak, jak ci się wydaje, czy jednak na przykład by cię zmroziło i nie, miałabyś totalny freeze i nie byłabyś w stanie działać. Więc wystawianie się na nowe, czy to nawet warsztaty, taka zmiana też towarzystwa, która powoduje, że potrzebujesz no, gdzieś zacząć nawiązać relacje od nowa, to zawsze cię uczy też tego właśnie, kim jesteś. Coś, co się z tym trochę wiąże, to co mi bardzo pomogło, to spędzenie czasu samej ze sobą i podróż, którą odbyłam. Jeżeli jesteś ze mną chwilę dłużej, to być może już czytałaś o tym w artykule o moim wyjeździe na siedem miesięcy do Stanów Zjednoczonych, gdzie spędziłam kilka miesięcy sama w domu u moich, jakby pilnując też domu moim ciociom. I to był taki czas dla mnie bardzo intensywnego rozwoju, gdzie robiłam naraz dwa kursy jednocześnie, pracowałam z kolejnym narzędziem, o którym Ci powiem za chwilę. Plus byłam sama w obcym kraju, chodziłam również do pracy i to był dla mnie taki czas, gdzie nie było tych głosów z zewnątrz, więc mogłam się bardzo mocno skupić na sobie, na tym, czego ja chcę, na odkrywaniu tego, czego ja potrzebuję, bo nie było, nie było właśnie zaburzających tych oczekiwań z zewnątrz. Po prostu byłam tylko ja. Więc myślę, że bardzo dużym takim elementem odkrywania swojej tożsamości, budowania też swojej tożsamości jest właśnie spędzanie czasu samemu ze, ze sobą. Kolejnym takim narzędziem, które, które mi pomogło i również Ci polecam, było wypełnianie dziennika i zadawania sobie pytań coachingowych i, i ćwiczeń coachingowych, które bardzo mi pomogły i gdzieś nakierował, nakierowywały mnie każdego dnia w różnych obszarach na to, czego tak naprawdę chcę, kim jestem, jak widzę siebie w przyszłości, w różnych sytuacjach, jakie mam talenty, jakby wiele, wiele różnych pytań, które sobie zadawałam, które właśnie przybliżały mnie do tego, że byłam bliżej tej przestrzeni tego, kim jestem, więc mogłam też podejmować decyzji z całkiem innego miejsca, bo już zastanawiając się nad tym, czego ja potrzebuję, czego ja pragnę i co tak naprawdę moja ym, intuicja do mnie mówi, a nie zagłuszać to głosami z zewnątrz. Także to są moje trzy sposoby i moje największe wyzwanie. Daj znać, jak jest u Ciebie. Mam nadzieję, że te sposoby będą dla Ciebie pomocne, tak jak były pomocne dla mnie. A jeżeli masz ochotę skorzystać z mojego wsparcia, to zapraszam Cię jeszcze w tym roku na sesje indywidualne, coachingowe.
Lub w przyszłym roku ruszam również z warsztatami rozwojowymi z końmi, także od wiosny prawdopodobnie ruszam z kolejnymi warsztatami. Jeśli masz ochotę rozwijać się w otoczeniu natury i koni, to zapraszam Cię serdecznie. Dziękuję Ci za dziś i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!